Siemanko, przed obejrzeniem tego odcinka chciałbym, aby każdy z was zostawił łapkę w górę, bo chciałem, żeby materiał po prostu dotarł do jak największej ilości odbiorców. No jest to bardzo dziwna rzecz, ale macie tutaj chwilę materiał.
No patrz. Możesz mnie hitnąć? Zobacz, z tej kratki możesz. Czy nie? A teraz? No możesz. A patrz. Teraz też nie, a teraz też nie możesz, nie? A patrz co, ja mogę. Widzisz? No, spróbuj mnie teraz hitnąć. Teraz normalnie możesz. No, a teraz? Zobacz. No, a widzisz? Możesz mnie normalnie hitać, no widzisz? No, nie powiem ci.
Siemanko, nie chciałem was ogólnie okłamywać, a więc macie tutaj dowód na to, że Tromba cheatuje, yy, więc już wiadomo, w jaki sposób zdobywał topki na, no, na popularnych serwerach. Moim zdaniem bardzo dziwna akcja, yy, będę starał się coś z tym zrobić. No nie wiem, miejmy nadzieję, że Tromba zostanie szybko zblacklistowany i walony jakby z, z wszystkich serwerów Minecraft w Polsce, bo jest to oszust.